Spotykamy się świeżo po majówce, która oficjalnie rozpoczyna sezon grillowy. Dziś oddalimy się trochę od typowych dań typu karkówka czy kiełbasa i skupimy się na potrawach wegetariańskich, które z pewnością zaskoczą Was swoim smakiem. Zapraszam do oglądania, a obiecuję, że Wasze kubki smakowe będą zadowolone. Moim gościem jest Klaudia Juszczak, która jest wegetarianką od jedenastu lat. Cześć Klaudia.
Cześć, Olga.
Dzisiaj e, zaproponujemy naszym widzom coś na grilla, no bo jesteśmy po majówce, a majówka to jest taki moment, kiedy właściwie te grille się rozpoczynają.
Tak, sezon grillowy właśnie się rozpoczyna i przygotowałam takie no, kilka propozycji na jakieś fajne, takie odmienne dania, które nie zawierają mięsa. Alternatywa dla kiełbaski, ale też bardzo pyszne i ciekawe.
Mhm. No właśnie, bo zawsze nam się kojarzy jak grill, to jakiś, jakaś karkówka, kiełbasa i tak dalej. A dzisiaj pokażemy, że może być coś innego, równie smacznego.
Dokładnie.
Od czego będziemy zaczynać? Co dzisiaj? Może, może tak, może zacznijmy od pierwszego dania i zobaczymy, e, później będziemy dalej mówić naszym widzom.
Mhm. Dobrze. Dobrze, więc tak, jako pierwszą propozycję e, chciałabym przygotować takie mm, kotleciki z tofu a la burgery. Wykorzystam je do stworzenia burgera.
Mhm.
E, no i one w sumie bazą właśnie tych kotletów jest tofu. Wiem, że teraz wszyscy pewnie przełączają <laughs> kanał, bo nikt tofu nie lubi, ale chciałabym, żebyśmy odczarowały tofu, ponieważ ono ma bardzo dużo fajnych właściwości dla naszego organizmu i przyjmuje bardzo dużo smaków, w zależności od tego, co do niego dodamy.
Właśnie. No bo właśnie, bo tofu często się kojarzy, że ono jest bez smaku, bo mamy to klasyczne tofu białe, które jest takie wędzone.
Dokładnie. Na początek przygody z tofu to zawsze proponuję to tofu wędzone, no bo ono już jest przyprawione, ma ten wędzony posmak i już dużo nie potrzeba, żeby jakby dobrze smakowało.
Mhm.
Natomiast ja nie przepadam za tym posmakiem, wolę po swojemu doprawić, więc dzisiaj będziemy bazować na tofu naturalnym, natomiast dowolność jest naprawdę w, tym, w tej kwestii.
Okej. Okej. Dobra. I mamy tutaj tofu. Czego jeszcze będziemy potrzebować?
Tak. E, zaraz podsmażymy sobie do niego cebulkę, czyli tak jakby bazą naszych kotletów jest troszeczkę podobnie jak przy kotletach mielonych, czyli cebulka, e, może ktoś dodać czosnek, jeżeli lubi, jeżeli nie, to nie.
Mhm.
Pietruszka, damy przyprawy, jajko, bułeczka tarta i e, my dzisiaj usmażymy, żeby było szybciej i że w domu też można to zrobić, żeby pokazać, że też można zrobić.
Mhm.
Natomiast idealnie sprawdzają się na grillu również.
Okej. Wtedy po prostu na grillu one się będą trzymały bardzo fajną, pewnie będą miały taką zwartą konsystencję, więc się nie będą rozwalać.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Na jedną kostkę tofu Tak jakby rekomenduję jedno jajeczko. Jeżeli jest ktoś weganinem, to nie potrzeba też jajka.
Mhm.
One same w sobie też będą dobrze takie, trzymały się, miały zwartą konsystencję, jak na przykład dodamy siemienia lnianego, ono też pomoże.
Okej, tak, bo właśnie siemię lniane też często za-, e, zastępuje nam jajko przy jakichkolwiek daniach.
Tak. Dokładnie, mhm. dokładnie. Także jak najbardziej można jajko pominąć i też będzie ok, dodać troszeczkę bułki tartej, czy mąki jakiejś owsianej, czy z ciecierzycy na przykład, także też będzie ok.
Mhm.
My dzisiaj dodamy.
Okej.
Także jakbym Cię mogła prosić, jakbyś może rozgniotła tofu, ja w tym czasie bym podsmażyła cebulkę do naszych kotlecików.
Okej, dobra. Mamy już zrobione, em, tofu, rozdrobnione, cebula gotowa i co dalej?
Teraz y, możemy wbić jajeczka, czyli tutaj mieliśmy dwie kostki tofu, więc tak jakby do tego idealnie będzie dwa, y, wbić dwa jajka.
Mhm. Okej. I co dalej? Do tego będziemy dodawać?
Do naszej masy dodamy przyprawy standardowo sól, pieprz.
Mhm.
I teraz tak, ja dodaję z reguły przyprawę do mięsa mielonego, taką mieszankę, bo ona naprawdę bardzo podkreśla wtedy smak tych naszych kotlecików i one jeszcze bardziej smakują jak mięsne, więc można tutaj bardziej nawet kogoś oszukać, tak powiem.
Mhm. Mhm.
Dodamy sobie zieloną pietruszkę, może już tutaj wsypię.
Dawaj.
Ja bardzo lubię, jak jest coś zielone, nie każdy lubi, ale...
No pewnie.
Mm,
Zieleninka zawsze dobra. To co, te przyprawy dodamy też teraz?
tak, tak, dodamy.
Ja już zacznę mieszać powoli.
Dobrze.
No, tak będą bardzo dobrze doprawione.
Tak, żeby one właśnie fajnie tutaj smakowały. No i sól i pieprz. Pozwolę sobie.
Ale to, to jest, to jest to, co ty powiedziałaś, że jak jest to tofu klasyczne, białe, no ono potrzebuje więcej po prostu przypraw. No.
Dokładnie, dokładnie. Przy tofu, e, przy tofu wędzonym nie musimy tak mocno przyprawiać, bo ono naprawdę ma już intensywny smak, więc tam już dużo nie trzeba.
Mhm.
E, jeszcze dodamy sosu sojowego. Sos sojowy bardzo fajnie właśnie z tofu współgra i w ogóle jeżeli będziemy z tofu cokolwiek przygotowywać, czy to będzie...
Mhm.
Można też tofu kroić w plasterki, podsmażać, piec i nawet kłaść na kanapkę i też jest rewelacyjne, z tym, że właśnie wtedy najlepiej je wcześniej zamarynować po prostu w sosie sojowym, zostawić chociaż na pół godziny w lodówce, żeby ono e, tak przeszło.
Mhm. Tak, żeby się... Tak samo można tofu zrobić, pokroić w kostkę, później delikatnie podsmażyć i zrobić takie grzanki do sałatki na przykład.
Dokładnie, dokładnie.
Hmm?
Tak, tofu właśnie imituje często skwareczki, też jakie są małe kosteczki, także nie. Jest naprawdę pełna dowolność i jest bardzo proste w przygotowaniu, więc nie ma się naprawdę co, co bać.
Mam nadzieję, że po, po dzisiejszym odcinku nasi widzowie spróbują tofu. Ci, ci widzowie, którzy dotychczas tego nie robili.
Dokładnie.
To co, dodajemy cebulę?
Tak, dodamy teraz cebulę.
Może nie damy całej, żeby nie było za dużo, zobaczymy.
Okej, zawsze możemy sobie dodać później.
Mhm.
I co jeszcze? Czy jakąś mąkę, czy coś, bo widzę, że mamy tam parę składników.
Tak. Ja mam przygotowaną akurat mąkę z ciecierzycy. Bardzo ją lubię, ponieważ ona ma w swoim składzie dużo białka. A w diecie wegetariańskiej czy wegańskiej, wiadomo, największą zmorą jest to, żeby zadbać o wystarczającą ilość białka w diecie.
Mhm. To prawda.
Często osoby jedzące mięso mówią, że skąd właśnie tutaj wziąć białko, więc już mówię, ze strączków właśnie tutaj mamy ciecierzycę w formie mąki i tutaj super się sprawdzi. Tofu ma bardzo dużą zawartość białka, wapnia, witamin z grupy B. E, Najnowsze badania mówią, że w te wszystkie mity właśnie a propos tego, że tofu szkodzi, czy tam jest e, za bardzo przetworzone, czy dla mężczyzn niewskazane, to absolutnie nie, już są obalane.
Mhm.
Raczej ma dużo prozdrowotnych działań i szczególnie na przykład też dla kobiet w okresie menopauzy.
O, to też ciekawe.
Tak.
No, fajnie.
Także wsypię tutaj. To tak dajemy na oko, żeby ta konsystencja była taka, no jak przy kotletach.
Tak jak przy kotletach albo tak jak przy plackach się robi, to tak często coś na oko dodajemy.
Dokładnie.
I co? Ja myślę, że to już właściwie gotowe.
Tak, wygląda idealnie. Dobra robota.
Właśnie, bo konsystencja jest taka dosyć wilgotna. Czy to jest ok?
Mhm. Jest ok, jest ok. Dla kogoś, kto się boi, możemy troszeczkę tutaj e, dodać mąki. E, Boże, bułki tartej, tak, przepraszam.
Nie, bułki tartej. Mhm.
E, ale naprawdę będzie w porządku, będą soczyste dzięki temu, nie będzie taka twarda konsystencja, bo tofu e, w połączeniu z jajkiem, gdy na przykład będzie za duża proporcja jajka, to zrobimy się troszkę takie za twarde te, te kotleciki, a my chcemy, żeby to było takie fajne, soczyste, jeszcze bardziej na grilla.
Mhm. Okej. No tak. Teraz masz właśnie bułkę tartą i co? Formujemy kotlety i będziemy je smażyć.
Dokładnie, dokładnie. Przygotowuję już patelnię i robimy kotleciki.
A w międzyczasie co zrobimy? Jak już one się będą sobie smażyć?
Tak, chciałabym tutaj trochę może zaskoczyć widzów i Ciebie, Olga, i przygotować taką wegańską, wegetariańsko-wegańską wersję bekonu.
O!
I zrobimy go z papieru ryżowego.
O! To będzie ciekawostka. No to dobrze. No to w takim razie sobie lecimy.
Klaudia, myślę, że już jesteśmy w połowie drogi, a chyba nawet bliżej niż dalej do skończenia naszego burgera. Kotlety mamy gotowe, boczek zrobiłaś, widziałam jak robiłaś, to muszę spróbować, dobra?
Bardzo prosty jest przepis, także próbuj, mam nadzieję, że Ci smakuje.
Mhm. Chrupiący, jak boczek. Fajny w smaku, ciekawe. Na pewno nie jest identyczny, tak? No bo też nie chodzi o to, żeby to było super identyczne.
Mhm. Dokładnie. Tutaj bazą jest papier ryżowy i tu w zależności od tego, jakich przypraw dodamy, właśnie wędzoną paprykę, sos sojowy, przyprawy, które najbardziej nam zbliżą smak bekonu, na przykład sos, tak samo syrop klonowy.
Mhm. Bardzo fajne.
Także tutaj dodałam takich różnej mieszanki przypraw, żeby jak najbardziej e, przypominał boczek. Mam nadzieję, że Ci smakuje, bo dodamy do naszego burgera.
Bardzo fajne, ciekawe. No właśnie, bo jeżeli chodzi w ogóle o mm, takie przypominanie, że coś przypomina coś, to chyba nie powinno tak być, prawda? W sensie na zasadzie, że wiesz, boczek, że robimy coś podobne do boczku po to, żeby zjeść boczek.
Tak, jest teraz taka, taki spór, tak, ogólny właśnie o to nazewnictwo głównie właśnie, czy to jest wege szynka, wege burger, że ten burger, szynka to są nazwy zarezerwowane typowo dla mięsnych produktów.
Mhm.
Ja tutaj jakby stanowiska nie zajmuję, dla mnie to nie ma znaczenia naprawdę, jak to nazwiemy. Raczej ja skupiam się zawsze na tym, żeby to, co przygotujemy jako alternatywę mięsa, żeby miało wszystkie składniki, właściwości potrzebne dla nas, właśnie makroelementy, białko, zdrowe tłuszcze i jakby tutaj myślę, że najważniejsze, żeby się skupić na tym, żeby to był wartościowy, wartościowy produkt, wartościowe danie, bo też kupowanie gotowców często, wiadomo, spojrzymy na skład, to wcale to nie jest taka dobra opcja na przykład.
Mhm. Mhm. No ale to też, wiesz, to jest też dobra opcja dla osób, które mm, chcą po prostu ograniczyć mięso.
Tak, dokładnie.
I na zasadzie właśnie kupią sobie jakąś wege kiełbaskę, coś, co im będzie przypominać nadal o tej kiełbasce, ale, e, ale nie będzie to mięsem. Hmm?
Jasne, jasne. Zachęcam naprawdę dla osób, które jedzą mięso, żeby raz na jakiś czas, jeden dzień w tygodniu, czy jakiś inny, raz na dwa tygodnie, raz w miesiącu, spróbować sobie czegoś takiego. Jeżeli nawet nie robić samemu, to kupić coś gotowego, tylko sprawdzić skład, żeby to był e, dobry skład i, i zobaczyć jakieś inne smaki.
Tak, to prawda. Słuchaj, ja teraz będę składać tego naszego burgera, a ty w międzyczasie chyba zrobisz coś, co znowu nas zaskoczy.
Super. Tak, chciałabym jeszcze zaproponować do tego burgera troszeczkę inną wersję rzodkiewki, bardzo prostą, lekko na ciepło, także ja się zabiorę za rzodkieweczkę.
Mhm. A co, co z nim będzie, będziemy robić? Bo ona już jest tam pokrojona.
E, tak, e, rzodkiewka jest już pokrojona, damy ją na patelnię, e, troszeczkę ją tak jakby podsmażymy w sosie sojowym, ona nabierze super smaku, zmieni troszeczkę strukturę, będzie taka jakby delikatnie przezroczysta, ale jest pyszna, naprawdę, coś innego, mnie to zaskoczyło na przykład, kiedy pierwsza spróbowałam, no i dodamy do naszego burgera.
Mhm. Super. No to myślę, że robimy nasze kolejne kroki. Już nie mogę doczekać tego efektu finalnego.
Super, ja też.
Klaudia, burgery mamy już gotowe, wyszły moim zdaniem rewelacyjnie. I teraz przechodzimy do czegoś znowu wyjątkowego, bo niby kiszka ziemniaczana, ale wege.
Dokładnie. Dokładnie. Ja uwielbiam osobiście kiszkę na, na grillu. Właśnie wiele osób uwielbia. Z tym, że jakby kiszka y, zawiera no, w sumie tę całą otoczkę, osłonkę, tak, która jest, y, no, nie jest wegetariańska.
Mhm.
I tutaj naszym zadaniem jakby dzisiaj będzie zamiennik, y, głównie pokazać, jaki jest zamiennik tej osłonki. No i też do środka dodamy sobie zamiast skwareczek, które też często występują w kiszce, dodamy sobie też zamiennik wegetariański bez mięsa.
Mhm. Dobra, czyli mamy ziemniaki już ugotowane.
Tak.
Możemy to zrobić z surowych?
Możemy zrobić surowy. Generalnie kiszkę tak naprawdę tą prawdziwą robi się z surowych ziemniaków. Wtedy je przecieramy, surowego ziemniaka.
Mhm.
Z tym, że tutaj po prostu zajęłoby nam to dużo dłużej, jeśli chodzi o proces pieczenia czy grillowania, ale jak najbardziej, jeżeli ktoś ma czas, to, to też jest rewelacyjne.
Okej, dobra, czyli mamy ugotowane ziemniaki. Zostało nam trochę cebuli z, z, z kotletów, więc sobie to wykorzystamy.
Mhm. Dokładnie.
I co tutaj mamy? To są jakieś składniki ciekawe.
Tak, tutaj mamy tempeh. Tempeh mhm. powstaje z fermentowanej soi. Jest on fajnym zamiennikiem też boczku, bekonu. Jest on również w wersji wędzonej. Wtedy także potrzebuje dużo mniej roboty tak zwanej i przyprawiania. Tutaj też dodamy sosu sojowego i przypraw i jakby zrobimy z niego imitację skwarek. Ale też chciałam pokazać, że nie musimy korzystać tylko i wyłącznie z tempehu. Tutaj mamy taki wegański kabanos i on też się idealnie nadaje, on już jest doprawiony i tutaj już nie musimy nic z nim robić.
Czyli coś, coś podobnego, jak rozmawiałyśmy po prostu wcześniej, że możemy sobie zastąpić.
Tak.
A wracając jeszcze do tempehu, jeżeli wiemy, gdzie tofu kupić, to gdzie możemy te, tempeh kupić?
Mhm. W każdym sklepie ze zdrową żywnością, to na pewno, sama kupuję, więc wiem, że jest i też w sklepie dyskontowym też widziałam, też można dostać.
Okej. Czyli coś, co jest po prostu już zaczyna być powszechne.
Dokładnie, dokładnie.
Okej. I tam co? Mamy jeszcze pietruszkę?
Mamy pietruszkę, lubię zawsze jak jest coś zielonego, możemy dodać szczypiorek, możemy dodać koperek, ale dzisiaj nam zostaje jeszcze pietruszka, więc dodamy sobie pietruszkę do środka.
Okej. I czym, w, w co będziemy zawijać?
I będzie w gwiazdę programu, w niespodziankę, czyli w papier ryżowy po raz kolejny.
Największa niespodzianka. <laughs> Okej.
Będziemy papier ryżowy namaczać w wodzie, takie dziesięć sekund, żeby troszeczkę e, zmiękł. Następnie włożymy sobie całą naszą e, masę, czyli ziemniaki z naszymi skwareczkami, e, pietruszką, przyprawami i usmażymy.
Mhm.
Albo w innym wypadku ugrillujemy na grillu.
To co, ja zajmuję się ziemniakami, a ty zajmujesz się tutaj smażeniem tych składników.
Tak jest. Dobrze. Zaczynamy.
Klaudia, to wszystko wygląda bardzo smakowicie i bardzo Ci dziękuję, że pokazałyśmy naszym widzom właśnie coś innego niż zazwyczaj może się wydawać, że jest fajne na grilla.
Cieszę się bardzo. Dokładnie. Zachęcam bardzo do właśnie ko-, eksperymentów w kuchni, do kuchni bezmięsnej, żeby chociaż raz na jakiś czas, y, sobie zrobić taką alternatywę. Dziękuję za pomoc, wykonałaś rewelacyjnie te rzeczy. Gorąco.
Starałam się, starałam się. Mam dobrą nauczycielkę, ale wiesz, myślę, że to też jest fajne urozmaicenie w ogóle do grilla, ale tak samo na co dzień, żeby po prostu ludzie się nie bali robić coś wege, bo zazwyczaj nam się nie, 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 nie zrobimy, nie zrobimy, a tak naprawdę jak będziemy próbować, to będziemy e, mogli właśnie jeszcze bardziej eksperymentować, tak jak powiedziałaś.
Dokładnie, dokładnie. Mam nadzieję, że było widać, że to jest wszystko proste, łatwe i naprawdę przyjemne.
Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję również.